Kupiłam dom nad zalewem na emeryturę, a synowa urządzała się jak u siebie, ale tego dnia, kiedy zobaczyłam ją w mojej sypialni z moim suszonem, zrozumiałam, że już nie tylko o dom tu chodzi. Moje serce walało jak oszalałe, a świat wokół mnie nagle stał się zbyt ostry, zbyt jasny. Każdy detal, jej rozpuszczone włosy na mojej pościeli, jego obrączka błyszcząca na parapecie, zapach obcych perfum w powietrzu, wszystko to wbijało się w mój umysł jak szklane odłamki. Cofnęłam się cicho do salonu, nogi miałam jak z waty. Usiadłam w fotelu, tym samym, który Stanisław tak uwielbiał, gdzie czytywał gazety przez 40 lat naszego małżeństwa, i poczułam, jak cały mój świat rozpada się na kawałki. Monika. Zanim przejdziemy dalej, napiszcie w komentarzach, z jakiego miasta nas oglądacie. A jeśli ta historia was poruszyła, zasubskrybujcie kanał, bo jutro mamy dla was coś naprawdę wyjątkowego. Moja synowa, żona mojego jedynego syna Tomka. A Jerzy? Jerzy to był mój sąsiad, wdowiec, z którym czasem chodziłam na spacery nad zalew. Człowiek, któremu ufałam, który pomagał mi naprawić płot po burzy, który przynosił mi świeże ryby, kiedy miał udany połów. Siedziałam w tym fotelu i czułam, jak coś we mnie umiera. Nie pierwszy raz. Pierwszy raz umarło we mnie wiele, kiedy Stanisław odszedł 2 lata temu, ale teraz umierała we mnie naiwność. Zaufanie. Przekonanie, że ludzie, których kochasz, nie mogą cię tak zranić. Dom nad zalewem miał być moim azylem, miejscem, gdzie spędzę spokojne lata, otoczona rodziną i przyjaciółmi. Kupiłam go za wszystkie nasze z Stanisławem oszczędności, sprzedałam mieszkanie w mieście, zostawiłam wszystko znajome, bo myślałam, że tutaj będę bezpieczna. A teraz Monika, która od początku traktowała ten dom jak swój własny, przemeblowywała salon bez pytania, wyrzucała moje rzeczy, sprowadzała znajomych na imprezy, jakbym była jej służącą, teraz posunęła się jeszcze dalej. Sprowadziła tutaj swojego kochanka, do mojego domu, do mojej sypialni. Słyszałam ich szepoty przez ścianę. Jej śmiech, ten sam śmiech, którym obdarowywała Tomka, kiedy jeszcze udawała kochającą żonę. Jerzy mówił coś cicho, a ona chichotała jak nastolatka. Jak długo to trwało? Ile razy wykorzystali moją nieobecność? Ile razy kochali się w tym łóżku, gdzie jeszcze niedawno śniłam o Stanisławie? Trzęsły mi się ręce, kiedy nalewałam sobie herbaty. Filiżanka brzęczała o spodek jak kaskanier. Musiałam ją odstawić, żeby się nie rozbiła. To nie był tylko romans. To była zdrada na wielu poziomach. Monika zdradzała mojego syna, ale jednocześnie zdradzała mnie. Wykorzystywała mój dom, moje zaufanie, moją gościnność. A Jerzy? Jerzy zdradzał naszą przyjaźń, moje zaufanie, pamięć mojego męża. Pamiętam, jak po pogrzebie Stanisława to właśnie Jerzy pomagał mi urządzić się w nowym domu. Nosił ciężkie kartony, montował półki, opowiadał o okolicy.
Myślałam, że to gest dobrego sąsiada. Teraz rozumiem, już wtedy mnie oceniał. Patrzył, jak wyglądają moje pokoje, zapamiętywał rozkład domu, sprawdzał, kiedy wychodzę. A Monika? Monika od początku wiedziała, co robi. Kiedy mówiła Tomkowi, że musi się mną zaopiekować, że będzie mi towarzyszyć, kiedy on wyjedzie w delegacje służbowe, to nie była troska. To był plan. Usłyszałam skrzypnięcie drzwi w sypialni i szybko schowałam się za framugę. Jerzy wyszedł pierwszy, nerwowo rozglądając się na boki. Włosy miał potargane, koszula niedopięta. Wyglądał jak złodziej, który właśnie został przyłapany, bo właśnie tym był. Złodziejem mojego spokoju, mojego bezpieczeństwa, mojego domu. Monika wyszła kilka minut później, już uczesana, już ułożona. Sprawdzała telefon, jakby nic się nie stało. Jakby to był normalny dzień, normalna wizyta u teściowej. Ciociu Jolu? Zawołała. Zawsze mówiła na mnie ciocia, chociaż byłam jej teściową. Jakby nie mogła znieść myśli, że jestem matką jej męża, że mam jakieś prawa w tej rodzinie. Jestem w kuchni, odpowiedziałam, starając się, żeby głos brzmiał normalnie. Przyszła do kuchni w tej swojej casualowej pewności siebie. 28 lat, ładna twarz, modne ubrania. Wszystko, czego ja nie miałam już od dawna. Sprawdzałam, czy w sypialni nie przecieka sufit, powiedziała, nie patrząc mi w oczy. Po tych ostatnich deszczach lepiej być ostrożnym. Kłamała mi prosto w twarz, bez mrugnięcia okiem. Dziękuję za troskę, odpowiedziałam. Nie wiedziała, że ja wiem. I to dało mi przewagę. Przez następne dni obserwowałam ich. Niecelowo, po prostu nie mogłam się powstrzymać. Każdy gest Moniki zyskiwał nowe znaczenie. Kiedy mówiła Tomkowi, że jedzie do mnie sprawdzić, czy wszystko w porządku, widziałam teraz prawdę. Kiedy Jerzy przypadkowo pojawiał się w ogrodzie sprawdzać, czy płot trzyma, rozumiałam już jego prawdziwe intencje. Oni mieli plan. System. Tomek wyjeżdżał w delegacje służbowe co drugą środę. Monika przyjeżdżała do mnie w czwartek. Mówiła, że zostanie do soboty. A Jerzy przypadkiem pojawiał się w piątek rano z rybami albo z ofertą pomocy przy jakichś pracach domowych. Jak mogłam być tak ślepa? Wszystkie te sytuacje, kiedy Monika nalegała, żebym pojechała na zakupy do miasta albo odwiedziła przyjaciółki, to nie była troska o moją samotność. To był sposób na pozbycie się mnie z domu na kilka godzin. I Jerzy. Jerzy, który zawsze wiedział, kiedy będę w domu, a kiedy wyjdę. Jerzy, który miał klucze do mojej furtki, bo pomógł ją naprawić. Jerzy, który znał każdy kąt mojego domu, bo pomagał przy przeprowadzce. Siedziałam wieczorami w tym fotelu Stanisława i czułam, jak narasta we mnie coś zimnego i twardego. To nie był już ból, to nie była złość. To było coś znacznie bardziej niebezpiecznego, spokojna i chłodna determinacja. Oni wykorzystali moje zaufanie, moje uczucia, mój dom.
Myśleli, że jestem tylko starą kobietą, którą można łatwo oszukać i wykorzystać. Nie mieli pojęcia, z kim mają do czynienia. Przez 68 lat życia nauczyłam się jednego. Ludzie, którzy cię zdradzają, robią to, bo myślą, że jesteś za słaba, żeby się zemścić. Stanisław zawsze mówił, że mam zbyt dobre serce, że za bardzo ufam ludziom, że kiedyś ktoś to wykorzysta. Miał rację. I teraz była pora to zmienić. Pierwszy etap był prosty – dokumentowanie. Zaczęłam robić zdjęcia. Telefon Tomka kupił mi na Dzień Matki, pokazał, jak się używa kamery. Myślał, że będę robiła zdjęcia kwiatków i zachodów słońca nad zalewem. Nie myślał, że będę fotografować samochód Jerzego zaparkowany za stodołą, kiedy oficjalnie nie było go w domu. Nie myślał, że będę robiła zdjęcia Moniki wychodzącej z mojego domu w stroju, w którym na pewno nie sprzątała ani nie gotowała. Każde zdjęcie to był dowód, każdy dowód to była broń. Ale to było za mało. Oni nie tylko mnie zdradzili, oni zhańbili pamięć Stanisława, zbezcześcili nasz dom, wykorzystali moje uczucia. Za to trzeba było zapłacić czymś więcej niż tylko ujawnienie prawdy. Plan dojrzewał we mnie powoli, jak dobry ser. Każdy szczegół musiał być przemyślany, każdy element dopracowany. Monika uważała się za mądrą, ale miała jedną słabość. Chciała być postrzegana jako idealna żona i synowa. Jej profil na Facebooku to była galeria udawanego szczęścia. Zdjęcia z Tomkiem, komentarze o tym, jak bardzo kocha rodzinę, posty o tym, jak ważne są wartości rodzinne. A Jerzy? Jerzy był lokalną gwiazdą. Przewodniczący Stowarzyszenia Wędkarzy, organizator festynu parafialnego, człowiek, który wszędzie był mile widziany. Jego reputacja w społeczności oznaczała dla niego wszystko. Oboje mieli coś do stracenia i to był klucz do mojej zemsty. Ale nie mogłam działać pochopnie. Jeden błąd i oni mogliby się wykręcić, przedstawić mnie jako starą kobietę, która zmyśla historię. Musiałam być przebiegła, cierpliwa, dokładna. Zaczęłam od Jerzego. Wiedziałam, że co sobotę o 5 rano idzie nad zalew sprawdzać sieci. Rutyna, którą kultywował od lat. Więc pewnej soboty wstałam o 3:30, ubrałam się ciepło i poszłam nad wodę. Schowałam się za starą wierzbą, skąd dobrze widziałam jego ulubione miejsce. Czekałam, aż przyjdzie, aż rozłoży swoje wędki, aż zapali pierwszego papierosa poranku. I wtedy podeszłam do niego. Dzień dobry, Jerzy, powiedziałam spokojnie. Podskoczył, jakby zobaczył ducha. Papieros wypadł mu z ust. Jola, co ty tu robisz o tej porze? To samo co ty, odpowiedziałam. Łowię. Patrzył na mnie z niepokojem. Dobrze. Niepokój to był dobry początek. Słuchaj, Jerzy, ciągnęłam, nie spuszczając z niego wzroku. Mamy do pogadania. O czym? Próbował zachować naturalność, ale słyszałam drżenie w jego głosie. O kluczu do mojej furtki. O tym, kiedy dokładnie zamierzasz mi go oddać. Jego twarz pobladła. Nie rozumiem. Rozumiesz doskonale. Rozumiesz też, dlaczego już go więcej nie potrzebujesz.
Patrzył na mnie, szukając w mojej twarzy oznak tego, ile wiem. Ale nauczyłam się kontrolować swoje emocje. Po raz pierwszy od lat czułam się naprawdę silna. Jola, jeśli chodzi o... Nie, przerwałam mu. Teraz słuchasz ty. Wyjęłam telefon i pokazałam mu zdjęcia. Jego samochód za stodołą. On sam wychodzący z mojego domu. Data i godzina na każdym zdjęciu. Myślisz, że jestem głupia, Jerzy? Myślisz, że nie widzę, co się dzieje w moim własnym domu? Siedział teraz na kłodzie jak skazaniec czekający na wyrok. To nie tak, jak myślisz. Wiem dokładnie, jak to jest. I wiesz co? To mnie nie dziwi. Jesteś mężczyzną, ona jest młoda i ładna, zostałeś sam po śmierci Teresy. Ale wiesz, co mnie wkurza, Jerzy? Patrzył na mnie z szeroko otwartymi oczami. To, że wykorzystałeś moje zaufanie, to, że robiłeś to w moim domu, w łóżku, w którym spałam z mężem przez 20 lat, w domu, który miał być moim azylem na stare lata. Zaczął coś mówić, ale podniosłam rękę. Nie skończyłam. Wiesz, ile osób w tej wsi myśli, że jesteś uczciwym człowiekiem? Ile osób ci ufa? Ile osób wybierze cię ponownie na przewodniczącego stowarzyszenia, kiedy dowiedzą się, że romansowałeś z żoną swojego znajomego w domu starszej kobiety, która cię gościła jak rodzina? Jerzy był już blady jak ściana. Jola, proszę, Teresa nie żyje już 3 lata. Monika i Tomek mają problemy. Czy ja wyglądam na kogoś, kto chce słuchać o waszych problemach? Przerwałam mu ostro. Czy ja wyglądam na kogoś, komu możesz teraz tłumaczyć, dlaczego zhańbiłeś mój dom? Milczał. Oto co zrobisz, Jerzy. Dzisiaj przed południem przyniesiesz mi klucz do furtki. Przekażesz Monice, że nasza znajomość się kończy i więcej nigdy nie pokażesz się w pobliżu mojego domu. Zrozumiałeś? Kiwnął głową. A jeśli nie posłuchasz, jeśli spróbujesz kontynuować tę farsę, jeśli spróbujesz się ze mną kłócić czy negocjować, to jutro cała wieś będzie wiedziała, kim naprawdę jesteś. Zdjęcia trafią na tablicę ogłoszeń w sklepie, do każdej skrzynki pocztowej, na parafialną grupę na Facebooku. Zrozumiałeś? Zrozumiałem, wyszeptał. Dobrze. To teraz możesz wracać do domu i się zastanowić, czy było warto. Zostałam nad zalewem sama. Słońce wschodziło powoli, malując niebo na pomarańczowo. Pierwszy raz od tygodni poczułam spokój. Jerzy był załatwiony. Teraz czas na Monikę. Ale z Moniką musiało być inaczej. Jerzy to był tylko kochanek, który skorzystał z okazji. Monika to była żona mojego syna, matka mojego przyszłego wnuka, bo była w ciąży, chociaż o tym jeszcze nie wiedziała. To widziałam po jej zachowaniu, po tym jak ostatnio unikała alkoholu, jak często biegała do łazienki. Z Moniką nie mogłam postępować tak bezpośrednio jak z Jerzym. Tu potrzebowałam finezji. Zaczęłam od drobnych rzeczy. Kiedy przyjeżdżała następnym razem, już bez Jerzego, bo najwyraźniej przekazał jej moją wiadomość, byłam dla niej wyjątkowo miła. Moniczko skarbie, jak dobrze, że jesteś, powiedziałam, obejmując ją na powitanie. Tak mi samotno bez ciebie. Była wyraźnie zdenerwowana, ale próbowała udawać normalność. Ciociu, jak się masz? Wszystko w porządku? Oczywiście, kochanie. Ale wiesz co, mam dla ciebie niespodziankę. Spojrzała na mnie podejrzliwie.
Jaką niespodziankę? Zaprosiłam dziś wieczorem gości. Tomka, ciebie, państwa Kowalskich z sąsiedztwa, panią sołtys, Jerzego. Zrobimy sobie małe przyjęcie rodzinne. Twarz Moniki stężała. Jerzego? Po co Jerzego? A dlaczego nie? To nasz dobry sąsiad, pomaga mi w domu. Myślałam, że to miły gest go zaprosić. Nie sądzisz, że to będzie dziwne? Dlaczego miałoby być dziwne, kochanie? Patrzyłam, jak kalkuluje w głowie. Czy Jerzy jej powiedział o naszej rozmowie? Czy wie, że wiem? Czy to pułapka? Bo, no nie wiem, nie znamy go tak dobrze. Ależ znamy, wykrzyknęłam wesoło. Przecież tak często go u nas widujesz. Praktycznie członek rodziny. Monika pobladła. Ciociu, może nie dzisiaj. Jestem trochę zmęczona. Nonsense! Machnęłam ręką. Już wszystko przygotowałam. Tomek będzie o 8:00, pozostali również. Będzie wspaniale. I wtedy zadałam cios. A, i jeszcze jedna rzecz, Moniczko. Przygotowałam dla wszystkich małą prezentację zdjęć z ostatnich tygodni. Wiesz, życie nad zalewem, sąsiedzi, przyjaciele. Myślę, że Tomek będzie zachwycony, jak zobaczy, jak dobrze się u mnie czujesz. Teraz była już biała jak prześcieradło. Jakie, jakie zdjęcia? Ach, różne. Uśmiechnęłam się słodko. Z ogrodu, z domu, z okolicy. Wszystko bardzo naturalne, spontaniczne. Życie takie, jakie jest naprawdę. Monika usiadła ciężko na krześle. Ciociu, może porozmawiajmy? O czym, skarbie? O wszystkim. O tym, co myślisz, że widziałaś? Nie myślę, że widziałam, Moniczko. Widziałam. Słyszałam. Wiem. Zapadła cisza. Długa, ciężka cisza. Co chcesz? Zapytała w końcu. Chcę, żebyś powiedziała Tomkowi prawdę. Jaką prawdę? Całą prawdę. O Jerzym. O tym, co robiłaś w moim domu. O tym, jak wykorzystywałaś moje zaufanie i jego nieobecność. Ale to zniszczy nasze małżeństwo. To już zrobiłaś ty. Płakała teraz. Prawdziwe łzy, nie te udawane, którymi operowała, kiedy chciała coś osiągnąć. Proszę cię, Tomek nie musi wiedzieć. Ja już skończyłam z Jerzym, przysięgam, to się więcej nie powtórzy. Nie rozumiesz, Moniczko. To nie chodzi o to, czy się powtórzy. To chodzi o to, że to już się stało. W moim domu, pod moim nosem, wykorzystując moją dobroć i jego zaufanie. Ale przecież cię kocham jak matkę. Tego było za wiele. Nie! Krzyknęłam, a ona aż podskoczyła. Nie ośmielaj się. Nie ośmielaj się mówić, że mnie kochasz, kiedy ruchałaś się z moim sąsiadem w łóżku, które dzieliłam z moim mężem przez 20 lat. Nie ośmielaj się mówić o miłości, kiedy kłamałaś mi w twarz przez miesiące. Płakała jeszcze głośniej. Jesteś młoda, Moniczko. Myślisz, że życie to jest gra, że ludzi można wykorzystywać bez konsekwencji, że starsi ludzie to są kukiełki, które tańczą, jak im zagrasz. To nieprawda. To prawda. I wiesz co? Może rzeczywiście jestem stara i naiwna. Może rzeczywiście za bardzo ufam ludziom.
Ale naiwna to nie znaczy głupia. I na pewno nie znaczy bezsilna. Pokazałam jej telefon z zdjęciami. Tomek wróci za godzinę. Możesz mu powiedzieć sama, albo powiem mu ja. Twój wybór. A jeśli mu powiem, nie pokażesz mu zdjęć? Jeśli mu powiesz prawdę, całą prawdę, zdjęcia zostaną między nami. A jeśli się nie przyznam, to Tomek zobaczy nie tylko zdjęcia, zobaczy też nagranie. Jakie nagranie? Wyszeptała. Uśmiechnęłam się. Pierwszy raz od tygodni poczułam prawdziwą satysfakcję. Myślisz, że tylko robię zdjęcia, Moniczko? Ten telefon ma też funkcję nagrywania. Bardzo przydatna funkcja, kiedy chce się udokumentować dźwięki, głosy, rozmowy. Jej twarz stała się szara. Nie, nie nagrywałaś. Nagrywałam. Wszystko. Każdą waszą schadzką. Każdy jęk, każde westchnienie, każde słowo czułości. To był blef. Nie miałam żadnych nagrań. Ale Monika była już tak przerażona, że uwierzyła w każde moje słowo. Proszę, proszę, nie rób tego. To nie ja to robię, Moniczko. To ty to robiłaś. Ja tylko dokumentuję konsekwencje. Usłyszałyśmy dźwięk samochodu na podjeździe. Tomek wracał wcześniej niż planowałam. Decyduj, powiedziałam cicho. Teraz. Monika patrzyła na mnie błagalnym wzrokiem, ale ja byłam nieugięta. Miała 2 minuty do podjęcia najważniejszej decyzji w swoim życiu. Tomek wszedł do domu z kwiatami i uśmiechem. Cześć, mamo. Cześć, kochanie. Pocałował najpierw mnie, potem żonę. Skończyłem wcześniej. Myślałem, że zrobimy sobie miły wieczór we trójkę. Monika patrzyła na mnie. Ja patrzyłam na nią. Tomek patrzył na nas obie. Coś się stało? Zapytał. Wyglądacie dziwnie. Tomek, powiedziała Monika łamiącym się głosem. Musimy porozmawiać. I wtedy wszystko się rozpadło. Nie będę opisywać szczegółów tej rozmowy. Niektóre rzeczy są zbyt bolesne, żeby je powtarzać. Wystarczy, że powiem, Monika opowiedziała mu wszystko. O Jerzym, o zdradzie, o tym, jak wykorzystywała mój dom i jego nieobecność. Tomek słuchał w milczeniu. Twarz miał kamienną. Kiedy Monika skończyła, patrzył na nią długo, bardzo długo. Dlaczego? Zapytał w końcu. Nie wiem, wyszeptała. Byłeś ciągle w tych delegacjach, czułam się samotna. Samotna? Więc to moja wina? Nie, nie o to mi chodzi. Tomek, proszę, możemy to jakoś naprawić. Tomek wstał z kanapy. Naprawić? Jego głos był lodowato spokojny. Jak chcesz naprawić to, że pieprzysz się z sąsiadem mojej matki? W domu mojej matki? Tomek. Próbowałam coś powiedzieć, ale machnął ręką. Nie, mamo, niech ona odpowie. Jak chce to naprawić? Monika płakała, ale Tomek był bezlitosny. Jak długo to trwało? 3 miesiące, wyszeptała. 3 miesiące. I ani razu nie pomyślałaś, żeby ze mną porozmawiać? Żeby powiedzieć, że masz problemy z naszym małżeństwem? Myślałam, że się skończy samo. Aha.
Myślałaś, że będziesz romansować z Jerzym, aż ci się znudzi, a potem wrócisz do udawania kochającej żony. To nie było tak. Jak było? Cisza. Jak było, Monika? Nie wiem, krzyknęła przez łzy. Nie wiem, jak to było. Po prostu się stało. Tomek patrzył na nią z pogardą. Nie stało się. Robiłaś to. Wybierałaś to. Każdego dnia przez 3 miesiące wybierałaś zdradzanie mnie i okłamywanie mojej matki. Wstał i poszedł do okna. Patrzył na zalew, gdzie jeszcze rano miałem swoją konfrontację z Jerzym. Wynoś się, powiedział, nie odwracając się. Co? Wynoś się z tego domu. Teraz. Ale gdzie mam iść? Do Jerzego. Do swoich rodziców. Do hotelu? To nie mój problem. Tomek, proszę. Odwrócił się do niej. Jutro przyjadę po swoje rzeczy. Chcę, żebyś do tego czasu wyniosła się z naszego mieszkania. Znajdziesz prawnika i złożysz pozew o rozwód. Niecech będzie jedno więcej kłamstwo na twoim koncie, ale przynajmniej będę miał spokój. Ale ja jestem w ciąży. Tomek zambarł. Co? Jestem w ciąży, powtórzyła przez łzy. Jestem w 3. miesiącu. Zapadła cisza. Długa, ciężka cisza. 3. miesiąc, powiedział w końcu Tomek. To znaczy dokładnie wtedy, kiedy zaczął się twój romans z Jerzym. Monika pobladła jeszcze bardziej. Dziecko jest twoje. Skąd wiesz? Bo wiem. Bo wiesz? Tomek roześmiał się gorzko. 3 miesiące pieprzysz się z innym mężczyzną i mówisz mi, że wiesz, czyje jest dziecko? Tomek, przysięgam, z Jerzym zawsze używaliśmy... Zamknij się! Krzyknął. Po prostu zamknij się. Monika płakała teraz tak głośno, że prawie nie mogła mówić. Proszę, proszę, nie odrzucaj mnie. Kocham cię. Kochasz? Tomek patrzył na nią z niedowierzaniem. Ty wiesz w ogóle, co to słowo oznacza? I wtedy wyszedł. Po prostu wstawał i wyszedł, zostawiając Monikę płaczącą na mojej kanapie. Siedziałyśmy w milczeniu. Ona płakała, ja myślałam. Ciociu, wyszeptała w końcu. Co ja mam teraz zrobić? Patrzyłam na nią, na młodą kobietę, która zniszczyła swoje małżeństwo, zdradzała moje zaufanie, a teraz prosił mnie o radę. Nie wiem, Moniczko, powiedziałam w końcu. Naprawdę nie wiem. Czy Tomek kiedyś mi wybaczy? Nie sądzę. A ty? Ty mi wybaczysz? Myślałam długo nad tą odpowiedzią. Może kiedyś, powiedziałam w końcu, ale nie teraz. Teraz jestem zbyt zraniona, żeby wybaczać. Monika kiwnęła głową i wstała. Przepraszam, wyszeptała. Za wszystko. Wiem, odpowiedziałam, ale przeprosiny to za mało. Wyszła tego wieczoru i więcej jej nie widziałam. Tomek przyszedł następnego dnia po jej rzeczy i powiedział mi, że przeprowadziła się do rodziców, że będą się rozwodzić, że nie wie, czy dziecko jest jego, ale jeśli tak, to będzie płacić alimenty i widywać się z nim. Ale nie będzie udawał szczęśliwej rodziny. Jerzy odniósł mi klucz do furtki jeszcze tego samego dnia, kiedy rozmawialiśmy nad zalewem. Nie powiedział ani słowa, tylko położył klucz na progu i odszedł. Później słyszałam, że rezygnuje z przewodniczenia w Stowarzyszeniu Wędkarzy, że myśli o przeprowadzce. Dobrze, A ja? Zostałam sama w swoim domu nad zalewem. Z rozpaczą, z rozczarowaniem, z poczuciem zdrady, ale także z poczuciem sprawiedliwości. Przez pierwsze tygodnie po tej całej aferze czułam się dziwnie. Z jednej strony satysfakcja. Udało mi się ochronić swojego syna przed dalszym kłamstwem. Udało mi się pokazać zdrajcom, że nie są bezkarni. Z drugiej strony smutek, bo straciłam synową, którą mimo wszystko kochałam. Straciłam sąsiada, któremu ufałam. Straciłam poczucie bezpieczeństwa we własnym domu. Ale po kilku tygodniach zaczęłam odczuwać coś jeszcze. Spokój. Dom znów był mój. Nikt nie używał mojego łóżka do zdrad. Nikt nie kłamał mi w twarz przy niedzielnym obiedzie. Nikt nie wykorzystywał mojej gościnności. Tomek przyjeżdża teraz częściej. Rozmawiamy więcej, jesteśmy sobie bliżsi niż przez lata. Chyba po raz pierwszy w dorosłym życiu widzi we mnie nie tylko matkę, ale człowieka. Kogoś, kto może być zraniony, ale też kogoś, kto potrafi się obronić. Mamo, powiedział mi niedawno, dziękuję ci za to, co zrobiłaś. Za co, synku? Za to, że mi powiedziałaś. Za to, że nie dałaś się wykorzystywać. Za to, że nie pozwoliłaś im dalej mnie oszukiwać. To było oczywiste. Nie było. Wiele matek chroniłoby synową, żeby nie ranić syna. Wiele osób udawałoby, że nic nie widzi. Może miał rację. Może rzeczywiście mogłam udawać, że nie wiem. Mogłam pozwolić tej farsie trwać dalej. Mogłam chronić ich przed konsekwencjami. Ale nie mogłam chronić siebie przed świadomością, że jestem oszukiwana. I nie chciałam. Dziś, gdy siedzę w fotelu Stanisława i patrzę na zalew, czuję spokój. Dom jest mój. Życie jest moje. Nikt mnie nie oszukuje, nikt nie wykorzystuje, nikt nie udaje. Czasami mijam Jerzego w sklepie. Nie rozmawiamy. On spogląda w moją stronę z mieszanką wstydu i złości. Ja patrzę na niego obojętnie. Jest częścią przeszłości, której nie żałuję. Co do Moniki? Słyszałam, że urodziła córkę. DNA potwierdziło, że to dziecko Tomka. Tomek ją odwiedza raz w tygodniu, płaci alimenty, wywiązuje się ze swoich obowiązków, ale nie wrócili do siebie. I chyba to dobrze. Niektórzy w wiosce mówią, że byłam za surowa, że powinnam była dać im szansę, próbować ich pogodzić, chronić rodzinę. Ale ja już raz próbowałam chronić rodzinę. Chroniłam ją przez miesiące, udając, że nie widzę, co się dzieje. I gdzie mnie to zaprowadziło? Do sytuacji, w której czułam się jak obca we własnym domu. Nie żałuję tego, co zrobiłam. Może moja zemsta nie była idealna, może mogłam postąpić inaczej, ale po raz pierwszy od dawna czuję, że jestem sobą, że nikt mnie nie oszukuje, nie manipuluje, nie wykorzystuje. Kupiłam dom nad zalewem na emeryturę, żeby żyć w spokoju i prawdzie. I teraz w końcu tak właśnie żyję. Jeśli spodobała Ci się ta historia, zasubskrybuj kanał i zostaw lajka. Jutro czeka na Ciebie kolejna opowieść, której nie chcesz przegapić.